Nudny jest ten ten.
Czekaj, bo ja już zrobiłem ten.
Dawaj gramy w normalnego Aternosa.
Ja już live'a zrobiłem. Czekaj.
No trudno, usuniesz go.
Działa? Mm. A,
Uruchamia mi się, zobaczymy, co się dzieje na tym serwerze, czy da się w ogóle na niego dołączyć, wiesz? Ktoś cię ogląda w ogóle na live'ie?
pewnie nie. Mm. Eee.
Wyłączony. Gramy na normalnym Aternosie. Tym jeden, dwa, cztery, jeden, pięć, cztery. O, zostaw, zostaw.
O, działa.
Widzisz jeszcze tych ślimaków?
Nie.
Nie ma. Nie, już nie.
Halo, Olek.
Halo?
Mm, działa, wszystko działa.
Ale co działa?
Mm, stream.
Ile obserw- Ile cię ogląda?
No. A w co gramy?
E, to na tym Aternosie.
Którym?
Ym, mogę zrobić Aternosa jakiegoś? Proszę.
Mm.
Proszę. Mogę?
No rób, rób. <clears throat>
Jej.
Chyba że zagramy na takim czymś.
Znaczy,
Takim przygodowym bardziej.
graj. O Boże.
Co to jest ten cały Nightmare Club?
Ale ja chcę przez Lunar. Co ja? Gramy w Fortnite albo w Robloxa. No dzisiaj już nie chcę w Minecrafta grać dzisiaj.
To już Fortnite można.
Okej. To ja wchodzę na F N, gadamy przez D C.
Okej. Ty, ktoś coś napisał, ktoś napisał siema. A, to ja. Kurde. A ja mi wywalam prawa autorskie, jak włączę muzykę?
Co?
Wywalą mi prawo autorskie, jak muzykę włączę?
Możliwe?
Mhm. Teraz trudno, nie będę słuchać muzyki. To na czym się wyciszamy?
Ja jestem na Fortnite.
To w co gramy?
Goto.
Mhm. Jestem SpongeBob.
Co tu się robi? To jakiś mały glut.
Proszę. Ej, zrób, zrób ten, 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 ten gaz tego.
Co ja nie umiem, chłopie.
Double edit. Ej, to jest easy.
Dobra morda, ja w to nie gram dwadzieścia cztery na siedem. To tak jakbym ja ci kazał.
Ty myślisz, że ja w to gram?
To tak jakbym ja ci z... kazał zrobić strefę w Minecrafcie.
Umiem.
<clears throat> Serio? Nie bój się.
<laughs> Jeden H P. Czemu ja nie kucam?
Ale ty botem jesteś w tą grę.
No bo ja nie umiem na klawiaturze grać. Czekaj. Czekaj. Bo ostatni raz, kiedy graliśmy razem, to był pad.
No i tam cię nawet robiłem.
Ach, robiłem to ci matkę. Uj, uj, uj. Ej, Fabian. Fabian.
Co? Jaki bot?
A to ty dosłownie zrówno. Jaki bot?
Nic, nic.
Ile F P S-ów?
Nie wiem, nie widzę. Ale z dwieście.
No nie możesz mieć dwieście.
Bo.
Bo ja tak mówię?
No spoko.
Bo ja mam trzysta osiemdziesiąt? Taki żarcik. Full box? Full box?
Ty tylko się budujesz.
Ale ja jestem spocony na tej klawiaturze.
Mm.
Szmata.
Jak to głowa?
No spoko.
Pewno.
Czemu ty te budynki usuwasz?
Ej, dawaj, robimy zaraz armię Didiego.
Hmm?
Full box? No i bo ty nie wyjdziesz. <laughs> Gdzie jesteś?
Tutaj.
Teraz ja cię mam w full boxach.
No chyba nie. A jak tam twój full box?
A dobrze.
Spoko.
Chodź. Piję sobie dużego tatę. O party Joe, party Joe, party Joe, Joe, o sejki. Czekaj. No czekaj.
No, pozdro ciebie bici można było.
Jak? Kolego, jak ty się respisz mi nagle w domu.
Co? Co mówisz?
Chłopie, jak ty się mi nagle w domu respisz.
<clears throat> Jak tam główka?
A dobrze. Ej, ty mi nawet nie strzeliłeś w głowę.
Dobrze?
Jeszcze ani razu, kolego.
Strzeliłem ci teraz w głowę. Przecież zadałem ci dwieście pięć. Na hita zeszłeś.
Dobrze, dobrze.
Znowu w głowę.
Nie, to nie było w głowę. No wyjdź z tego i graj jak mężczyzna.
A to ty przed chwilą boksy sobie robiłeś.
Jak tą główko?
Nie trafiłeś w głowę.
Trafiłem.
Nie, bo skakałem nad tobą.
To wcale nie tak, że ja się próbuję, że wcale nie tak, że ja to robię dla zabawy tego full boxa.
Dobra, dobra.
No, no nie robię?
Gdybyś robił dla zabawy, to byś się nie tłumaczył. <clears throat>
Mi, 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 mi. Ty pewnie ryczysz?
No ka nie kamp.
No nie kam.
Nie kampię.
Czemu ja nagle... <laughs> Chodź do lobby. Gramy w duo box P V P.
Okej. Tak też można.
Ej, ja kończę, nara.
Nara.